Cześć! Lubicie sięgać po kryminały? Jeżeli tak, to zapraszam Was na recenzję nowego kryminału pod tytułem Osuwisko. Zapraszam do wysłuchania mojej recenzji. Pewnego dnia pięcioro nastolatków wybiera się do kopalni. Troje z nich wraca. Dwójka nigdy nie wyjdzie stamtąd żywa. Jednak pozostała trójka nie chce mówić o tym, co się stało. Tak mija 30 lat. Mówi się, że czas zaciera rany. Jednak trzeba na to pozwolić. Nad jeziorem zostają odnalezione zwłoki. Okazuje się, że to Boguś, jeden z ocalałych. Wraz z postępem śledztwa zaczyna wszystko wskazywać, że mordercę trzeba szukać w przeszłości. Ale jak dowiedzieć się czegoś, co było tak dawno? Czy uda znaleźć się mordercę i uratować pozostałą przy życiu dwójkę? Do sięgnięcia po książkę zachęciła mnie intrygująca zagadka. Lubię takie historie, a jeszcze bardziej podoba mi się, gdy otrzymuję rozwiązanie danej zagadki. Niestety nieświadoma sięgnęłam po piątą część cyklu o komisarz Lenie Rudnickiej. Czy przeszkadzała mi niewiedza w czytaniu? Czasami tylko, gdy sprawa dotyczyła prywatnego życia policjantki. Jednak ogólnie nie miało to dużego wpływu na odbiór książki. Więc jeżeli jesteście ciekawi rozwiązania zagadki, to śmiało można sięgnąć po ten tom. Sama historia jest ciekawa, a akcja w swoim tempie idzie do przodu. Sama zagadka jest nieźle pomyślana, choć myślałam, że będzie ciut więcej. Bohaterowie historii są ciekawi i nietypowi, ale przede wszystkim są ludzcy. Popełniają błędy, nie są nieomylni i tym podobne. Pewnych spraw się domyśliłam, jednak nie zgadłam, kto zabił. Książka czytała się dobrze i szybko. Choć dobra, to czuję pewien niedosyt w historii. Mam wrażenie, że autorka nie wyciągnęła wszystko z niej. Autorka doskonale pokazuje nam, jak coś, tajemnica, potrafi zniszczyć życie nie tylko osobom wtajemniczonym, ale i poza kręgu. Dobrze jest przedstawiona mentalność małej wsi. To duży plus tej książki. Osuwisko jest dobrym kryminałem z ciekawą historią. Polecam sięgnąć i przekonać się samemu, czy ta historia przypadnie do gustu. A jak to wygląda u Was? Czytaliście już coś tej autorki? A może już za Wami jest cały cykl? Piszcie, jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. I do następnego odcinka. Pa!